Wczoraj byłam na pokazie filmu w Nowym Sączu z okazji protestu Młodzieżowego Strajku Klimatycznego. W jednym z nich bohater, polski fizyk, zwraca uwagę właśnie na tragizm i bezsens tego ludzkiego losu, na to, że po prostu całe życie jest jednym wielkim umieraniem, że właściwie po kilku chwilach budzisz się w ciele starca i, i, a wewnętrznie nadal jesteś jeszcze dzieckiem albo młodzieńcem. Nie chcesz umierać, ale bo ten nawyk podtrzymywania swojego ludzkiego życia no jest taki silny, ale niestety nadchodzi już twój czas i, i po prostu i wszyscy jesteśmy w takiej samej beznadziejnej sytuacji. No i fizyk ten właśnie proponuje, że, że, że na to wszystko zmiany klimatyczne, tylko one tak naprawdę są w stanie to wszystko zakończyć. Polska fizyka ma w tym zakresie no, chyba takie dość długie tradycje. Mój drugi taki ulubiony, który poszukuje wyjścia z klatki dla ludzi. On chyba się nazywa na D i, i usiłuje w tym celu połączyć właśnie teorię mikroświata z makroświatem, czy jakoś tak. No a właśnie bohater filmu tutaj na temat tych zmian klimatycznych, no to on już poszedł trochę do przodu i właśnie już, już poczynił pewien postęp, progres i, i właśnie pokazuje, że, że, że tylko one, tylko one mogą nas naprawdę uratować.